Siemaneczko! Dobra, dzisiaj wraz z Czapersem zagramy sobie 1 na 1, a potem 2 na 2. Także próbowałem wcześniej nagrać, ale nie nagrało mi się, także robię to po raz kolejny. Zagramy sobie pierw 1 na 1. I co tu wziąć? Wezmę sobie to. Ogólnie dużo tu kart, z których nie znam. I też można powiedzieć, że biorę je. Nie patrzcie, że nie pasują do siebie. Też chcę je sobie przetestować, bo ja teraz będę zbliżał się do 2000 puszek. I po prostu chcę je przetestować, tak. Weźmy tą kartę. Co tu wziąć? Weźmy tą i Fire, czy... Nie wiem, co to jest ta za karta, dlatego sobie ją wezmę. Zobaczymy, co ona robi. Ogólnie te wszystkie, bo to dla mnie to są pierwszy raz je na oczy widzę. Czapers na pewno zna wszystkie, bo Czapers, jak widzicie, ma prawie 5000 puszek. No jest bardzo dobry w tą grę. Bynajmniej tak myślę, przypuszczam. Co to jest? Aha, trzęsienie ziemi. O nie, puścił to szkieletów. Czy ja tu w ogóle mam szanse jakieś? Ja tu nie mam szans. I też się rozdwajają. No nie, bardzo szybko mnie zniszczy niestety. No ale bronimy się dalej. O nie, znowu szkielety. Bardzo dobra karta. Właśnie ją odblokowałem dzisiaj, powiem wam. Jak wbiłem chyba 1600 puszek i jest dobra. Chodzi o tą szkieleton barrel? Chyba tak. Chwila, moment.
No to już po mnie. Tu ja już nic nie zdziałam. No nie, nic nie zrobię. Niestety. No ale to nie, ja na to nawet nie liczyłem. Powiem wam. Po pierwsze, nie gram tyle co on. No i nie znam tych połączeń, jaki deck by był najlepszy, jaka karta z jaką. Ale fajnie, dobra, teraz sobie zagramy 2 na 2. Ze dwie rundy, myślę. Zobaczymy, czy nam się, bo graliśmy dwie chyba wcześniej, nie udało nam się wygrać. Zagramy sobie jeszcze jedną. Nie, ze dwie rundy. 2, 2. Dobra. Tak, wiem. No, poznaję, testuję, tak. Ale w dobry sposób, powiem wam, bo nawet jak mamy dwie karty, wbiję tam ilość puszek i mam dwie karty do wyboru i nie wiem którą. I właśnie mi dzisiaj Czapers doradził, żebym wziął Skeleton Barrel. No nie, dobra, nowa karta. A dwa, mieliśmy grać ten. 2v2. Weźmy tą. A nie, to gramy, dobrze. A to czemu? Wcześniej było inaczej. A nie, dobra, dobra, to jest ten tryb. Ja od dzisiaj po prostu, szczerze to ja dzisiaj dopiero pierwszy raz w niego zagrałem właśnie z Czapersem. Wcześniej nie grałem, bo nawet nie miałem pojęcia. Nie jestem jakimś prosem w tą grę.
Ale wcześniej jakoś inaczej było, że on wybierał, a też mi nie pokazywało, tylko po prostu tak właśnie było. Teraz jakoś było inaczej, dobra. Gramy. Puśćmy tego tutaj sobie na spokojnie, niech sobie idzie. Zobaczcie, co się dzieje. To już normalnie. Teraz trzeba pomóc mu tam, na tamtej stronie. Miś Jogo. <laughs> Dobra, leży praktycznie. Dobra, tam golemy sobie to załatwią. Weźmy, puśćmy sobie. To jest chyba... A, Inferno Dragon, tak. To widziałem go. Znaczy tą kartę. Dobra, mamy jedną wieżę naszą. Co to puścić? Ludziska, nie wiem co puścić. Trochę zamuliłem, no ale dobra. Musiałem się zastanowić. Myślę, że to jest do wygrania. Ale jeszcze zobaczymy. Czekajcie, chcę jeszcze puścić te świnki tutaj. <laughs> Jak wyglądają. Śmiesznie. 4 świnki. O, dwie tu, dwie tu. Się rozproszyły. Trzeba tam misia znowu. Nie, tą wieżę trzeba bronić. Pięknie. No dobra, dobra, idzie w dobrą stronę, powiem szczerze. Teraz puśćmy znowu Inferno Dragona. Niech lecą tu latające, a tu puścimy strzelających. <laughs> Ale się dobrało. O nie, prawie nam. Dobra, to będzie pięknie chyba. Ładnie zakończone. Albo jeszcze nie. Jeszcze walczymy. Dobra, to jest nasze. 20 sekund. Chyba. O, ale ładnie postawił. Boże, takie karty są, ja nawet powiem wam szczerze, ładnie. Wygraliśmy. To był fajny meczyk. Graliśmy chyba ze 2-3 dzisiaj i przegraliśmy.
No i dobra, zagramy jeszcze sobie jeszcze jedną. Było dobrze. Tym razem. Jeszcze jedna gierka. No jak widzicie, ja sobie tu wbijam, mam 1700 prawie. Miałem więcej, ale mi spadło, bo przegrałem ostatnio dwie, chyba czy jedną. No i na chwilowo gram takim deckiem. Tutaj macie. Właśnie mam tego Skeleton Barrel. Spoko karta, powiem wam. No i dobra. Wysyłaj mi tu i jeszcze gramy sobie jedną. Mam nadzieję, że wygram i tą. No ale zobaczymy. No i dobra. Wezmę sobie, strzelę ją. Tutaj mają 7, tu 3. Weźmiemy trochę słabszy, myślę. O, tego weźmy tą. Bo jeszcze tej karty nie widziałem. Fajnie wygląda. No i dobra, próbujemy, próbujemy. Co to jest? To jest aha, to jest ten, co mieliśmy wcześniej, latający. Po co ja go tu puściłem, to ja nie wiem. Niech sobie leci. Nie można im dać, żeby na naszą stronę duża ilość ich przeszła. No bo to wtedy będzie wiadomo. Dobra, bo na razie nie mam co. Dobra, lewa strona sobie jakoś nawet radzi. Dobra, puśćmy tego smoczka. Pięknie. Poszedł zap. Zapik. Teraz niech oni biegną na tą wieżę, ale nie wytrzyma ten. Ajajaj, wytrzyma. Dobra, nie było najgorzej. W sumie tą chatkę bym postawił. To teraz latający jest, no to czekajcie. A nie, dobra, mogłem w sumie, bo tutaj i tak wychodzą.
Ja poczekam sobie na tego. Pójdźmy na tą stronę. Się bardziej pomoc przyda. Jest pięknie. Pierwsza wieża. No dobra, może będzie winek. Szkielety to tak tutaj za bardzo nie działają. Zapa puścimy. I teraz tutaj niech biegną. Aha. Nie, w sumie nie jest najgorzej. Teraz nie dać się. To jest właśnie podstawa. No dobra. Zapa. Oj. Ale dobra. Co kogoś tam zabił. No i dobra. Mamy to. Kolejna wygrana. <laughs> Good luck. Wow. Good game. Także widzieliście. Dwie udało się wygrać. Fajny trybik, bo powiem wam, że ja wcześniej nie wiedziałem. Fajnie można sobie ze znajomymi pograć. Ogólnie będę planował więcej live'ów robić, jakoś już po świętach. Także będziemy mogli sobie pograć, zmierzyć się, tylko jakoś dobierać się, wiadomo, ilością puszek, bo to wiadomo, że ja z Czapersem sam na sam nie mam najmniejszych szans. Także było super. Dzięki wielkie. Także wiecie, tak to wygląda. No i co, ja myślę, że pomału będę kończył. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.